Cześć! Z tej strony Marcin Cichocki z Kuźni Treści i dziś porozmawiamy sobie o obiekcjach Twoich klientów oraz o tym, w jaki sposób możesz je skutecznie zbijać. Zapraszam. Obiekcje Twojego klienta powinny być punktem wyjścia do stworzenia świetnego tekstu sprzedażowego. W końcu o to chodzi w copywritingu. Właśnie o to, żeby zbijać te obiekcje i motywować do zakupu. Zatem jeśli znasz obiekcje swoich klientów, to połowa sukcesu za Tobą. Teraz od Ciebie zależy, czy we właściwy sposób je zbijesz. Bill Gates powiedział niegdyś, że Twoi najmniej zadowoleni klienci są najlepszym źródłem wiedzy. No i trudno się z tym nie zgodzić. Ja bym jednak sparafrazował to powiedzenie i powiedział, że obiekcje Twoich klientów są najlepszym źródłem wiedzy. Ale czym są obiekcje? No to myśli i odczucia, które kłębią się w umyśle Twojego klienta i które odwodzą go od zakupu Twoich produktów lub usług. Obiekcje powodują paraliż decyzyjny, który obniża ocenę wartości Twojej oferty i obiekcje te powodują, że klient zaczyna porównywać Cię z konkurencją. I Twoim zadaniem jest natychmiastowe zbicie tych obiekcji. Im szybciej się z nimi uporasz, tym prostszy i szybszy będzie proces zakupowy. Zadaj sobie zatem kilka pytań. Dlaczego ktoś miałby coś od Ciebie kupić? Dlaczego Twoja usługa lub produkt są lepsze od konkurencyjnych rozwiązań? Dlaczego klient miałby kupić właśnie teraz? I jakie ryzyko ponosi klient, który zdecyduje się na Twoją ofertę? Te pytania pozwolą Ci zrozumieć punkt widzenia Twojego klienta i ułatwią Ci zdefiniowanie jego obiekcji. Lepiej jednak, jeśli zwrócisz się do swoich klientów bezpośrednio. Spytaj ich, co wstrzymuje ich od zakupu i czego się obawiają, a otrzymasz gotowy przepis na skuteczne treści sprzedażowe. Na początku pandemii do Kuźni Treści zgłosił się klient, który prowadził lokalną praktykę fizjoterapeutyczną. Zgłosił się do nas, ponieważ chciał zamówić skuteczne treści sprzedażowe, które pozwolą mu wypromować jego nową usługę – fizjoterapię online. Jego przedsiębiorczy umysł wpadł na genialne rozwiązanie patowej sytuacji związanej z lockdownem. Nasz klient postanowił konsultować z pacjentami ich przypadłości, a następnie nagrywać instruktaż online, w jaki sposób powinni samodzielnie wykonywać ćwiczenia rehabilitacyjne. Pomysł świetny, ale czy klienci również podzielali entuzjazm naszego klienta? Początkowo klient sądził, że brak klientów wynika z tego, że usługa nie jest komunikowana w zrozumiały sposób. Jednak podczas naszej rozmowy wynikło coś zupełnie innego. Klienci nie są głupi i wiedzą, w jaki sposób może działać taka fizjoterapia online. Oni jednak nie wiedzieli, czy takie rozwiązanie sprawdzi się w ich przypadku, czy da im wartość, jakiej oczekują. Współpracę rozpoczęliśmy od obiekcji potencjalnych klientów i zadaliśmy sobie dwa pytania. Co wstrzymuje klienta od skorzystania z usług oraz jaka obietnica musiałaby paść, żeby klient skorzystał z usługi.
Wypisaliśmy po paręnaście odpowiedzi do każdego z pytań i dzięki temu mieliśmy gotową listę obiekcji, które mogliśmy zbić skutecznymi tekstami reklam, ofert, mailingów i całej komunikacji w mediach społecznościowych. Dzięki wypisaniu litanii obiekcji o wiele łatwiej będzie Ci połączyć obiekcje z korzyściami, które je zbiją. Jeśli ktoś nie kupuje, bo obawia się o swoją niepoprawną technikę wykonywania ćwiczeń, to może się okazać, że odpowiadającą tej obiekcji korzyścią będzie na przykład stały nadzór wideo fizjoterapeuty, a nie dajmy na to dokładny opis ćwiczenia. Ale uważaj na błędne założenie, że obiekcje dotyczą wyłącznie samego produktu lub usługi, które oferujesz. Świat jest niezwykle skomplikowanym miejscem. Na nasze decyzje, i to nie tylko zakupowe, wpływa niezliczona ilość czynników. Między innymi ideologiczne, wpływ społeczeństwa, znajomych czy rodziny, dotychczasowe doświadczenia życiowe, poziom edukacji, miejsca, w którym żyjemy, nasze zainteresowania, hobby, stan zdrowia, posiadane przedmioty czy wiara i przekonania. Copywriterzy niezwykle często popełniają kardynalny błąd. Zakładają oni bowiem, że klientów wstrzymują przed zakupem cechy produktów lub usług. Ale czy to właśnie w wyniku tych cech twój potencjalny klient nie chce skorzystać z twojej oferty? Wracając do tego klienta, wypisaliśmy listę obiekcji, które dotyczą samej usługi, czyli tej fizjoterapii online. Obiekcje te dotyczą wyłącznie cech usługi i koncentrują się wyłącznie na niej. Obiekcje zewnętrzne jednak mogą dotyczyć kompletnie niepowiązanych z usługą okoliczności, a powiązanych z decyzją zakupową. Podobnie obiekcje wewnętrzne, które wynikają z ideologii, przekonań czy doświadczeń życiowych. Każda obiekcja powstaje w wyniku doświadczeń i nie rodzi się od tak. Klient może wstrzymywać się przed zakupem usługi fizjoterapii online, na przykład dlatego, że uważa, że ma słomiany zapał, który sprawi, że nie będzie mu się chciało kontynuować pracy nad swoim ciałem. Obiekcje mogą rodzić się również w wyniku dotychczasowych doświadczeń z podobnymi usługami online, które nie spełniły oczekiwań potencjalnego klienta. I zrażony swoimi doświadczeniami klient, który korzystał na przykład z treningów online, może nie chcieć skorzystać z oferty fizjoterapii online. Jak możesz zbić takie obiekcje? No, najłatwiej jest potwierdzić obawy i sposób myślenia potencjalnego klienta i lekko skorygować jego optykę. Najgorsze, co możesz zrobić, to kłócić się z przekonaniami i światopoglądem swojego klienta. Z pewnością ich nie zmienisz, a jedynie stracisz zainteresowanego klienta. Jeśli potencjalny klient nie chce kupić usługi przez wzgląd na swoje dotychczasowe doświadczenia, no to możesz zagaić do niego w te słowa. Słomiany zapał faktycznie może utrudnić nam realizację założonych celów, ale nasi fizjoterapeuci są tu dla Ciebie i gwarantujemy Ci, że odpowiednio Cię zmotywują do regularnych ćwiczeń. Pamiętaj, że korzyści, które prezentujesz potencjalnemu klientowi, muszą wybrzmieć w znanym i bliskim mu kontekście. Nikogo nie zmotywuje do zakupu cudowna usługa fizjoterapii lecząca wszystkie problemy zdrowotne, ale klient z pewnością kupi tę usługę, jeśli rozwiąże ona jego osobisty problem. Poza argumentacją ceny, do zbijania obiekcji możesz posłużyć się czteroma innymi sprawdzonymi metodami. Są to potęgowanie korzyści, strachu, wskazanie rozdroża oraz test Sinatry.
Potęgowanie korzyści. Polega ono na tym, żeby nakreślić klientowi wizję, jak cudownie będzie wyglądać jego życie, gdy już kupi Twój produkt lub skorzysta z Twojej oferty. Pokaż mu, jak wiele wspaniałych rzeczy go spotka i w jak łatwy sposób może osiągnąć swoje założone cele. Wskaż mu również jego obecną sytuację i na samym końcu zaprezentuj most ku świetlanej przyszłości, a mostem tym jest Twoja oferta. I przykładowo taka komunikacja mogłaby wyglądać tak. Wciąż cierpisz na chroniczne bóle karku i dolnego odcinka kręgosłupa. Przez nieustanny dyskomfort nie możesz skupić się ani na pracy, ani na życiu prywatnym. Masz dość swojego ciała. Wyobraź sobie, że wszystkie te bóle i zmartwienia nagle znikają, a ty znów możesz komfortowo i bez bólu siedzieć, stać, chodzić i uprawiać sport. Pomyśl o tej zupełnie nowej jakości życia. Wystarczy, że skorzystasz z naszej usługi fizjoterapii online i poświęcisz swojemu ciału minimum 10 minut dziennie. Wystarczy tylko tyle, aby zyskać aż tyle. Potęgowanie strachu. Strach to ogromny motywator zakupowy. Warto więc go wykorzystać, żeby nakłonić potencjalnego klienta do skorzystania z twojej oferty. Jeśli chcesz zbić obiekcje za pomocą potęgowania strachu, to musisz zastanowić się, jaki czarny scenariusz ziści się, jeśli klient nie skorzysta z twojej oferty. Zadaj więc sobie pytanie, czego obawia się mój klient i w jaki sposób mój produkt lub usługa mogą tę obawę wyeliminować. Wróćmy do fizjoterapii online. Nasz klient mógłby komunikować się ze swoimi odbiorcami w taki sposób. Na siedząco spędzamy ponad 10 lat swojego życia. Raz nabyte schorzenia kręgosłupa ciągną się za człowiekiem latami, przyprawiając go o nieustanne bóle, mrowienia, problemy z poruszaniem i liczne choroby współistniejące. Jesteśmy tak młodzi, jak nasze kręgosłupy. Od dziś możesz wygodnie zadbać o swój kręgosłup bez wychodzenia z domu. Wskazanie rozdroża. Po co miałbym inwestować w usługę fizjoterapii online, skoro w sieci jest pełno darmowych poradników, jak radzić sobie z moimi schorzeniami? Oczywiście, możesz samodzielnie zdobywać wiedzę oraz metodą prób i błędów wypróbować ją na własnym organizmie. Ale czy takie rozwiązanie jest bezpieczne? Czy znajdziesz w sobie tyle motywacji, żeby metodycznie wynajdować różne wiarygodne źródła, przyswajać wiedzę i testować ją w praktyce? Obydwoje wiemy, że płomienne chęci szybko się wypalają, a proza życia równie szybko weryfikuje, czy tańsza, ale trudniejsza droga jest tą najwłaściwszą. Inną, wygodniejszą i bezpieczniejszą drogą, jaką Ci oferuję, jest skorzystanie z naszej usługi. W jej ramach otrzymasz dostęp do fachowej wiedzy certyfikowanych fizjoterapeutów, otrzymasz dostęp do ponad 10 lat nauki i praktyki zawodowej, które wspólnie przekujemy w szybkie i skuteczne rozwiązanie Twoich problemów z kręgosłupem. Wskaż dwie drogi, gorszą, która wynika z braku skorzystania z Twojej oferty, oraz lepszą, drogę, na którą wkroczy Twój klient, gdy kupi Twój produkt lub usługę.
Test Sinatry. Określenie testu Sinatry po raz pierwszy pojawiło się w książce Made to Stick. Nowy Jork to miasto, które pożera spragnionych sławą i pieniędzy. Niezwykle trudno się tu wybić i odnieść jakikolwiek sukces, ale jeśli uda ci się tu, to uda ci się wszędzie. I o to chodzi w teście Sinatry. Sinatra nieświadomie stworzył jedno z potężniejszych narzędzi marketingowych i sprzedażowych, które nie tylko świetnie zbija obiekcje, ale też niezwykle skutecznie uwiarygadnia produkty i usługi, no i całe firmy w oczach klientów. Jak wygląda zastosowanie testu Sinatry w praktyce? Wystarczy, że udowodnisz klientowi, że Twój produkt lub usługa sprawdziły się w jakiejś ekstremalnej sytuacji. No bo skoro produkt lub usługa obroniły się w takiej sytuacji, to z pewnością rozwiążą również problem Twojego klienta. I świetnym przykładem są wszelkiego rodzaju reklamy wybielaczy. Z pewnością kojarzysz reklamy z takich telezakupów, w których te białe koszulki bombardowane są ziemią, smarem, winem czy innymi trudnymi w usunięciu zabrudzeniami. I następnie tak zmasakrowane koszulki wkładane są do przezroczystego zbiornika z wodą i reklamowanym wybielaczem. Parę minut namakania i w magiczny sposób wybielacz usuwa każdą z plam, pozostawiając koszulkę śnieżno-białą, czystą i pachnącą. I to jest właśnie test Sinatry. I w tym materiale to by było na tyle. Ja jestem Marcin Cichocki z Kuźni Treści i serdecznie zapraszam Cię do dołączenia do naszej społeczności Kowale Treści na Discordzie, do dołączenia naszej grupy na Facebooku o takiej samej nazwie Kowale Treści. Zapraszam. Cześć.